Bozena Sprynska. Od do. Czyta Bogdan Dmowski. Świt wpłynął cicho na twoje uda i bawi się światło cieniem. Pełznie leciutko na wzgórki piersi, co się unoszą sennym westchnieniem. Usta rozchylasz jak w pocałunku, pod powiekami masz niebo. Zapach twych włosów pełen rozkoszy. Śpisz i nie widzisz tego, że ja z tym świtem chciałbym cię kochać, wplatać ci dłonie we włosy, pieścić jedwabnej skóry zakola, pomału do gwiazd unosić. A leżę obok, patrzę z czułością, jak się przez sen uśmiechasz. Śpisz, ukochana, bardzo niewinnie. Patrzę na ciebie i czekam.